Laudetur Jezus Chrystus. W dzisiejszym lektorium fragment książki Rogera Scrutona Przewodnik po filozofii dla inteligentnych. W odróżnieniu od wielkich Ateńczyków żyjemy dziś w zatłoczonym świecie obcych ludzi. W świecie, w którym znikły wszelkie wzorce gustu. Warstwy wykształcone nie żyją już w jednej kulturze, a wiedza pokawałkowana została na specjalizacje zabiegające o własny monopol. Nic w tym świecie nie jest trwałe. Życie intelektualne jest jednym wielkim tumultem milionów głosów, z których każdy pragnie być słyszany w tym zgiełku. Im więcej jednak komunikatów, tym gorsza ich jakość. A najdobitniejszą tego oznaką jest fakt, że dziś nawet nie przystoi tak twierdzić. Krytykowanie upodobań popularnych uchodzi za elitaryzm, obronę różnicy między cnotą a grzechem, pięknem i brzydotą, tym co święte i tym co świeckie, a więc obrazę jedynego powszechnie akceptowanego twierdzenia wartościującego, powiadającego, że wszystkie twierdzenia wartościujące są bezzasadne. I ta mentalność dzisiaj już znakomicie ma się w Kościele. Ja muszę przyznać, że byłam zadziwiona, jak pod ostatnimi filmami na głównym kanale dotyczącymi mszy świętej, znaczy tam czy chodzić na Novus Ordo, czy nie chodzić, pojawiała się cała masa komentarzy, które brzmiały tak, że tradycjonaliści nie mają prawa osądzać reszty, że w kościele jest miejsce dla każdego. Tak? I to ja w tych filmach zaznaczałam, że to, co jest niepokojące, to jest dzisiaj taka erozja myślenia katolickiego, to, że ludzie wyobrażają sobie, że można traktować przynależność do kościoła trochę jak po prostu bycie w takim supermarkecie idei, gdzie się wybiera to, co, to, co kogo interesuje. I to jest właśnie cecha kościoła synodalnego. I te wszystkie dyskusje, które się toczą i które mają trwać następnych kilka lat, to jest rzecz, że struktury kościelne i te wszystkie aktywiszcza, te różne Grażyny Janusze z rad parafialnych i innych organizacji mają sobie przyswoić, że mają być inkluzywni, otwarci i każdy z nich może tak naprawdę uważać, co chce. Tak ten posoborowy duch świata jest obecny w Kościele. Odnośnik bibliograficzny do książki umieszczam w opisie. Książka jest naprawdę ciekawa, warto zajrzeć. Zachęcam do subskrypcji. Pozdrawiam bardzo serdecznie z modlitwą. Z Panem Bogiem.